Iwona i Krzysztof, oboje po czterdziestce, poznali się na portalu My Dwoje, gdzie połączyła ich wspólna pasja do zdrowego stylu życia. Iwona, instruktorka jogi z Gdańska, szukała kogoś, kto podzielałby jej zainteresowanie zdrowiem i aktywnością fizyczną. Krzysztof, zapalony biegacz z Krakowa, marzył o partnerce, z którą mógłby dzielić swoje sportowe przygody. Ich pierwsza rozmowa na portalu była pełna entuzjazmu i szybko przeszli do planowania wspólnego treningu. Pierwsze spotkanie odbyło się na plaży, gdzie razem uprawiali jogging, a ich serca biły w jednym rytmie. To był moment, w którym poczuli, że mogą stworzyć coś wyjątkowego. Wspólne treningi przerodziły się w długie spacery, rozmowy o życiu, marzeniach i planach na przyszłość. Odkryli, że łączy ich nie tylko sport, ale i podobne wartości oraz sposób patrzenia na świat. Dziś Iwona i Krzysztof są szczęśliwą parą, która inspiruje innych do szukania miłości przez wspólne pasje i zdrowe nawyki. Jeśli chcesz usłyszeć więcej takich historii, subskrybuj nasz kanał i kliknij w link do My Dwoje. Podziel się również swoimi doświadczeniami z randek online w komentarzach poniżej.